Dzień dobry, serdecznie witam o poranku. 2 tygodnie mnie nie było, a to dlatego, że były przykre okoliczności związane z chorobą w domu. Trzeba było członka rodziny pielęgnować i, że tak powiem, pilnować, opiekować się praktycznie całodobowo i rzeczywiście trzeba było ustalić, co jest ważne i co jest ważniejsze. Teraz już jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Dzisiaj o 10:00 zaczynamy w Zielonej Górze warsztaty z podstaw transurfingu. Już czekam z niecierpliwością. A póki co porozmawiamy sobie na temat tego, jak mieć pozytywny stosunek do siebie. Bo pozytywny stosunek do zdarzeń, pozytywny stosunek do innych, pozytywny stosunek do świata to rzecz, którą omawialiśmy bardzo często. Mówiliśmy też o tym, w jaki sposób lubić siebie, kochać siebie, ale jak mieć do siebie dobry stosunek bez okłamywania siebie, myślę, że warto by o tym porozmawiać. Witam serdecznie Patrycjo, witam serdecznie kolejna Patrycjo, kierowco testowany, Lucyno, Ewo, Małgorzato. Super, że jesteście. No i do rzeczy. Takim wyrazem negatywnego stosunku, czy to do innych, czy do siebie, może być krytykanstwo. To znaczy krytykujemy, tutaj mówimy w tym wypadku siebie, zarzucamy sobie różne rzeczy. I nieraz tak się wydaje, tak myślę, że nieraz tak się wydaje, że jeśli nie jesteśmy krytykanccy wobec innych, jeśli innym nie robimy krzywdy, to wszystko w porządku. A wobec siebie to wręcz należy być krytycznym, no bo przecież nie lubimy pyszałków, zarozumialców, takich ludzi, którzy są nadmiernie pewni siebie. Więc na wszelki wypadek, żeby takim pewnym siebie nie być, to będę myślał o sobie źle i będę mówił o sobie źle. Ja ostatnio oglądałem rzadko oglądam na YouTubach jakieś rzeczy, ale wpadła mi taka rzecz, rozmowa ze świętej pamięci panią Czubaszek. I ona była czarującą osobą, niezwykle ogromny intelekt, ale potężny ładunek nielubienia siebie i takiego maskowanego poczuciem humoru, ale jednak negatywnego stosunku do siebie. Ona mówiła o tym, jaka jest brzydka, jaka jest głupia, jaka jest niewykształcona. Cały czas i to oczywiście publiczność się śmiała, bo to było takie stand-upowe, ale przebijał z tego taki krytykancki stosunek do siebie na zasadzie odpalania bomby lepiej, jeżeli ja tę bombę odpalę, niż jeżeli ktoś mi to coś zarzuci. Lepiej, jeżeli ja powiem, że jestem brzydki, zanim ktoś powie. No bo jeżeli ja to powiem, to powiedzą, ach, jaki on jest samokrytyczny, jaki ma dystans do siebie, ale dzięki temu ja już nie jestem narażony na to, że ktoś powie, słuchaj, jesteś brzydki i będzie mi przykro. Tylko że prawda jest taka, że zarówno jeżeli ktoś do mnie coś mówi, to mój umysł słucha, jak i jeśli ja coś mówię, to mój umysł też to słucha. Co gorsza, jeżeli ktoś o mnie coś złego pomyśli i tego nie powie, to ja tego nie usłyszę. Ale jeśli ja pomyślę, a nie powiem o sobie coś, to ja też to usłyszę. To jest sabotowanie samego siebie. Jeśli mamy wśród znajomych kogoś, kto ma gorszy okres w życiu, jest dość labilny, delikatny, podatny na uwagi krytyczne, to jak się zachowujemy? No nie rzucamy się na niego z krytyką, nie torpedujemy jego pomysłów, nie tłumaczymy mu, jaki jest niedobry. Choćby na przykład popełniał jakiś błąd albo się rzucał na coś, czego nie umie, o ile oczywiście nie zagraża mu nic, to przemilczymy. Albo nawet jeśli ten ktoś powie, ach, jestem taki do niczego, albo konkretnie tak na przykład, no nie mam talentu do języków, no to powiemy temu komuś, no ale dobrze gotujesz, albo ale ładnie śpiewasz. Rzecz jasna, nie powiemy chirurgowi naczyniowemu, który powie, trzęsą mi się ręce, nie powiemy mu, ale dobrze śpiewasz. Jednak będziemy delikatni, będziemy subtelni, będziemy obchodzić się troszkę jak z jajeczkiem, jeżeli wiemy, że ktoś ma taki okres kryzysowy. A jeśli my nie mamy jeszcze okresu kryzysowego, to bardzo serdecznie możemy się w niego wpędzić, jeśli będziemy właśnie krytykanccy i nieuprzejmi w stosunku do samych siebie. Jeśli już mamy takiego wewnętrznego krytyka, który torpeduje nam nasze pomysły, nasze idee, nasze dobre samopoczucie, a myślę, że bardzo wielu z nas ma, to co robić? Proponuję po pierwsze uświadomić sobie, że myśli, i to 2 tygodnie temu o tym rozmawialiśmy, czyje są myśli, że nie wszystkie myśli są nasze. Bardzo często to są myśli, które my chłoniemy i przyswajamy.
Czyli nie jestem moimi myślami. Jeśli słyszę głos w głowie, to niekoniecznie muszę biec do psychiatry, tylko może na początek stwierdzić, a co ten głos mi mówi. Jeśli to jest tak, że ten głos mówi mi coś takiego, czego ja bym nie chciał powiedzieć osobie, którą kocham, no to ustalmy scenariusz. Ustalmy schemat. W jakich okolicznościach najczęściej to się dzieje, że ja myślę o sobie źle albo krytykuję siebie? I tutaj dobrze jest rzeczywiście przysiąść, wziąć kartkę i zapisać, albo nawet jeszcze inaczej. Za każdym razem, kiedy pojawia się taka sytuacja, że torpeduję siebie, wprawiam się w złe samopoczucie przy pomocy własnych, osobistych, własnoręcznych myśli. Stop. Jakie są okoliczności? Cały anturaż. I piszemy. Ale szczegółowo, czyli tak, pomyślałem sobie, na przykład mam jakąś tam ideę i od razu i myślę sobie, stary, nie zabieraj się za to, no nie potrafisz, nie umiesz, no co ty... O! Karteczka albo notesik mam na podorędziu. To jest ten moment. Co się dzieje? Po pierwsze, pierwsza okoliczność. Mam ideę i to wywołuje tę samokrytykę. Okej. A teraz właśnie anturaż. Stoję, siedzę, leżę. Zapisać. Gdzie? To może okazać się bardzo ważne. Gdzie? W jakim pomieszczeniu? O której godzinie? O jakiej porze dnia? Co teraz piję? Herbatę, kawę, sok, wodę. Co? Kto mi towarzyszy? Może też w ten sposób. I potem okazuje się, po tygodniu takiego ćwiczenia, że najczęściej ten mój wewnętrzny krytyk to się włącza wtedy, kiedy jestem trochę zmęczony, popijam kawę, siedzę na przykład w fotelu i słucham muzyki. I potem się okazuje faktycznie, zawsze o tej samej porze, zawsze w tych samych okolicznościach, zawsze to samo robię, zawsze to samo piję. Super. Mam schemat. Jak wrócicie do mojej pogadanki na temat wahadeł, to zobaczycie, że to nie pochodzi od nas, tylko jest to schemat, częstotliwość wahadła, które trąca nas, pasożyt energoinformacyjny, trąca nas po to, żeby wywołać w nas określone wibracje, które to wahadło żre. Ten pasożyt się tym żywi. Dlatego zaburzamy ten scenariusz Nie dopuszczamy do tego, żeby o danej godzinie albo danej porze dnia pozostałe części tej częstotliwości, tego schematu wystąpiły. Czyli wiem, że w takim razie, jak jestem leciutko zmęczony i chcę posłuchać muzyki, to nie zrobię sobie kawy. Zrobię sobie wodę z cytryną. Zaburzam jeden element tego scenariusza. Czy mogę zaburzyć, wymienić inną częstotliwość tego scenariusza? Na przykład tak przestawić sobie mebelek, żeby słuchać tej muzyki w innym troszeczkę miejscu, patrzeć na co innego w tym czasie. Tutaj można puścić wodze fantazji. Chodzi o to, żeby zaburzyć jak najwięcej elementów tego scenariusza, czy nawet tej scenografii, która towarzyszy włączeniu się wewnętrznego krytyka. I to jest raz. Dwa. Identyfikujmy te myśli, zatrzymajmy się na tej myśli. Co to jest za myśl, która wprawia mnie w to, że ja przestaję siebie lubić? Na przykład pojawia się myśl typu: no, nic nie osiągnąłeś w życiu. Stop. Jakby ktoś z zewnątrz podczas kawy, herbaty powiedział ci, nic nie osiągnąłeś w życiu, to przecież natychmiast człowiek by się nabzdyczył i zaczął mu udowadniać, że tak nie jest. No i jeżeli ktoś lubi udowadniać i jest w stanie, to bardzo dobrze. Ale tutaj warto byłoby też ze sobą podyskutować. Dyskutować, nie przyjmować, bo skoro ta myśl jest moja, skoro ja sam sobie to mówię, to nie będę ze sobą dyskutował, bo będę wariatem. To sobie bądź wariatem, komu to przeszkadza. Podyskutuj sam ze sobą. Czyli tak, teza. Wysuwam tezę w stosunku do siebie. A teraz pytanie, a jakie są dowody na to, że ta teza jest prawdziwa? A jakie są dowody na to, że ta teza nie jest prawdziwa? Porozmawiajmy ze sobą. Jak z kimś, kogo bardzo lubimy, z tego punktu widzenia. Następnie, już wspomniałem o tym, potraktujmy siebie jak kogoś, kogo lubimy, jak kogoś, komu należy się, jak bliską osobę, której należy się delikatność, opieka. No a potem dobrze byłoby jeszcze właśnie wesprzeć siebie tak, jakbyśmy wspierali kogoś. Czyli powiedzmy, chyba mi się to nie uda, bo nie umiem, bo nie mam odpowiednich zasobów, umiejętności, chciałem powiedzieć skilli, ale to byłaby taka średnia polszczyzna. No dobrze, to teraz przekształćmy to w jakiś pozytyw. Tak, nie umiem, ale mogę się nauczyć. Chcę się nauczyć? Tak. No to tyłek w troki i uczymy się tego czegoś, żeby zrobić to, co chcę. Czy na przykład, no chciałbym to i to i to, ale no nie mam środków, na przykład finansowych. No to wracamy do naszych umiejętności technologii celu i wiemy, że liczy się cel, a środki się znajdą. To nie muszą być akurat te środki i te drogi, które myśmy sobie wymyślili, tylko zdajemy się na wszechświat i z punktu efektu końcowego, tutaj zachęcam do przypomnienia sobie, czym jest slajd docelowy, też jest na ten temat materiał. Z tego slajdu docelowego zaczynam dostrzegać środki. Czyli w momencie, kiedy ja sobie mówię, słuchaj stary, no nie masz, nie stać cię, nie da rady, zostaw ten cel. Zgodnie ze sztuką przechodzimy do stanu efektu końcowego, czyli wyobrażam sobie, że już to mam, to już się dzieje. Jak ja się w związku z tym czuję? To jest tak, jak kiedy byliśmy dziećmi, dziecko nie wie, jeszcze mówię na takim etapie, kiedy nie wie, że za wszystko trzeba płacić, że rodzice muszą zarabiać, ile ci rodzice zarabiają. Chce rowerek. I dziecko nie myśli o tym, czy rodziców stać, tylko jak to fajnie by było mieć rowerek. Już się czuje. I okazuje się, że no, może i rodziców nie stać, ale wujek Stasiek ten rowerek ci kupił. I jest świetnie. I zaoszczędziłeś sobie kilka dni stanu depresyjnego, bo rodziców nie stać. I tak jest też z naszymi celami. Czyli pojawia się taka myśl, słuchaj stary, nie umiesz, nie potrafisz, nie stać cię, ale wchodzisz w stan efektu końcowego, tak się właśnie chcę czuć. I taką energię wysyłam, środki się znajdą. Rozmawiamy ze sobą, wspieramy siebie jak osobę, która jest nam bliska. Jeszcze powiem o takich krótkich afirmacjach, które znowu dość prymitywna metoda, afirmacja, ale znowu umysł słyszy Jakieś słowa, jakieś zapewnienia i to od najbliższej sobie, najbardziej wiarygodnej osoby, czyli od siebie. Naprawdę to działa, słuchajcie. Prostacka metoda, ale skuteczna. A po co się zabawiać w jakieś skomplikowane metody, skoro proste działają? Jeśli chodzi o czystą praktykę, to jakieś większe cele, większe osiągnięcia podzielmy sobie na etapy i skupiajmy się na danym etapie. Nie trzeba od razu zastanawiać się, czy możliwe jest dla mnie, czy możliwe jest dla mnie wygranie maratonu. Zacznijmy od tego, żeby zrzucić trochę wagi i poprawić kondycję. Potem następny etap i następny. I zbierajmy pozytywne doświadczenia, bo umysł się odwołuje do doświadczeń, do tego, co zgromadził. No bo do czego jeszcze? Jeżeli zgromadził doświadczenia, że się nie dało, że się nie ma, że się nie umie, że nie dam rady, no to tak będzie w każdej kolejnej sytuacji. I znowu będzie krytyka samego siebie. Zbierajmy pozytywne doświadczenia. Czyli małe cele, małe osiągnięcia. To też są cele, też są osiągnięcia. Dziennik sukcesów można prowadzić. Ja zawsze zachęcam do prowadzenia dziennika wdzięczności, ale dodatkowo zróbmy sobie dziennik sukcesów. Co dzisiaj osiągnąłem? A osiągnięcie to nie jest to jest nie tylko wynalezienie leku na raka albo zaprowadzenie pokoju na świecie. Osiągnięciem jest na przykład to, że jeśli jestem osobą nieśmiałą, mało asertywną, a mam do tego prawo i wcale nie muszę być śmiały i asertywny, a poszedłem do sklepu i jasno wyartykułowałem, czego chcę. I bez zająknięcia, i nikt nawet nie zauważył, że się denerwowałem. Sukces? Sukces. Podszedłem do kogoś na ulicy i zapytałem o drogę. Zatelefonowałem do kogoś, kogo mało znam i zapytałem o coś. Jest sukces? Jest sukces. Czy udało mi się, powiedzmy, przetłumaczyć nie 5 stron dzisiaj książki, którą muszę niedługo oddać, tylko 7. Jest sukces? Jest sukces. I tak dalej. Doceniajmy siebie, świętujmy każdy sukces, nawet najmniejszy. Świętujmy. Dajmy sobie prezent z tej okazji. Prowadźmy dziennik sukcesów. I ćwiczenia fizyczne, które poprawiają nasze samopoczucie i szacunek do samego siebie, polegają na przykład na tym, żeby nie umieszczać monitora poniżej linii wzroku, żeby nie siedzieć przy komputerze schylony, skulony. Nasze ciało to wszystko wychwytuje, tylko wyprostowany, może troszeczkę wyżej umieścić monitor, żeby ta postawa była otwarta, zadowolona i celowo zrobić sobie przypominajkę w telefonie, żeby 5, 6, może 10, ile chcecie razy dziennie zatrzymać się, wykonać przynajmniej 3 głębokie wdechy i wydechy, rozłożyć ręce, podnieść głowę i uśmiechnąć się do siebie. Zobaczycie, jak to fajnie poprawia samopoczucie. I dodatkowo jeszcze można zacząć używać inwersji w kwestii myślenia o sobie. Czyli na przykład, jakby ktoś ci powiedział, jesteś skąpa, no to prawdopodobnie starałabyś się odpowiedzieć jakoś tak celnie, na przykład nie skąpa, tylko oszczędna. Albo jak ci ktoś powie, jesteś rozrzutny. Nie rozrzutny, tylko hojny. No właśnie tak. Zapiszmy sobie te swoje wady, które ciągle zauważamy i nie okłamujmy się na zasadzie, napisane jest jestem gruby. To ja sobie napiszę jestem chudy. No bo nie jestem chudy. Ale zamiast jestem gruby, mogę, chociaż mnie akurat nie dotyka to, że to wyrażenie gruby, ale na przykład kogoś może dotykać. To gruby przekształcamy na przytulaśny. I zgodnie z poprzednimi punktami mogę podjąć decyzję, że będę redukował swoje obwody i kubatury. I zaplanuję to i już się cieszę całym tym procesem. Czy na przykład jak powiedzmy, no, spoglądam w lustro i załóżmy, że mi się to nie podoba, jestem łysy. No to przecież nie napiszę sobie i nie powiem sobie, że <laughs> jestem kudłatym blondynem z kręconymi włosami. To znaczy jestem, ale w stanie spoczynku. Ale można zamiast tego mam dużą ilość testosteronu, jestem męski. W ten sposób poprawiamy sobie samopoczucie celowo, sztucznie, z premedytacją. No pewnie. A czemu mielibyśmy nie zrobić tego, żeby celowo z premedytacją czuć się dobrze? A jak już się poczujemy dobrze, to my wysyłamy tę fajną energię do zwierciadła rzeczywistości, ono nam to odbija i w pewnym momencie to już uruchamia się taki kołowrotek i my już nie musimy się bardzo mocno starać, bo po prostu jest nam dobrze, już lubimy siebie na tyle, że jest nam ze sobą dobrze. I z tego punktu można już zacząć sobie wymyślać siebie, jakim chcę być, jakim się chcę widzieć, stworzyć siebie nowego w slajdzie docelowym i wchodzić przez otwarte drzwi, do tego zmierzać. I tak, to są moje propozycje takiego poradzenia sobie z wewnętrznym krytykiem, z takim wewnętrznym upierdliwcem, którego też warto kochać, bo to jest część nas, ale można sobie z nim z miłością poradzić. Czytam, co piszecie. Dziękuję, Małgorzato, serdecznie za miłe słowa. Małgorzata pisze, od jakiegoś czasu pracuję już z sobą w tym temacie. Te informacje są dla mnie bardzo ważne. Magdaleno, dzień dobry, kierowca testowany. Schematy. Zaczynam na to zwracać uwagę. Jeżeli występuje, to zamieniam kolejność następnych wydarzeń. Bardzo fajnie. Właśnie chodzi o to, żeby te schematy łamać, bo wtedy wahadło, które jest nastawione na określoną częstotliwość, nie dostrzega, to jest całkiem inna częstotliwość, ja tego nie jem. I się odczepia. Lena. Magiczne zdanie, które kiedyś dostałem. Zawsze i wszystko mi sprzyja. Niech Bóg cię błogosławi, kierowco testowany. Przecież ja miałem afirmację podpowiedzieć. I mam tutaj, przygotowałem takie, mówiłem, że są strasznie proste rzeczy, ale skuteczne. Posłuchajcie, propozycje afirmacji. Tu chodzi o to, żeby sobie poświęcić odrobinę czasu. Ja lubię stanąć albo usiąść przed lustrem i wypowiedzieć to tak, jakbym mówił to do kogoś, kogo bardzo kocham. Zasadniczo to mówię do kogoś, kogo bardzo kocham, czyli do mnie. Jestem wystarczająco dobry taki, jaki jestem. To nie znaczy, że nie mogę być lepszy i że nie chcę być lepszy. Wystarczająco, ale jutro będę lepszy i to też będzie jutro będzie wystarczająco. Czyli jestem wystarczająco dobry taki, jaki jestem. Mam w sobie siłę i odwagę, by pokonać wszelkie wyzwania. Zasługuję na szczęście, miłość i sukces. Jaki banał. Jaki ezoteryczny bełkot. Słuchajcie, jak do ciebie przyjdzie ktoś, obejmie cię i powie, zasługujesz na szczęście, miłość i sukces, to nie powiesz mu, tam banał, tylko poczujesz się tu w serduchu fajnie, nie? No więc właśnie o to chodzi. Każdego dnia rozwijam się i uczę nowych rzeczy.
To ja decyduję, jak reaguję na sytuację. Wybieram spokój i pozytywne nastawienie. Moje przeszłe doświadczenia uczą mnie, lecz nie określają, kim jestem. Jestem otwarta na nowe możliwości i przyjmuję wsparcie, kiedy tylko go potrzebuję. I nie tylko to mówimy, ale też tak robimy. Jak ktoś się pyta, potrzebujesz jakiejś pomocy? Nie, słuchaj, spokojnie. Nie. A jak potrzebujesz, to nie kłam. To powiedz, tak, potrzebuję tego, tego i tego. Jestem otwarta na nowe możliwości, przyjmuję wsparcie, kiedy tylko go potrzebuję. Cenię siebie za to, kim jestem oraz za to, co osiągam każdego dnia. I to są takie moje propozycje afirmacji. Dobrze, że mi kierowca testowany przypomniałeś. Aleksandra, jestem pierwszy raz na żywo, bardzo przyjemnie pije się kawę w tym towarzystwie. Ja już wypiłem kawę. Dzisiaj piłem Brazylię, jasno paloną i nawet jestem z tego tytułu zadowolony. Podczas warsztatów będziemy pili sobie mieszankę 70% arabiki, 30% robusty, czyli taką typową włoską kawę. Myślę, że będziemy sobie to robić we French Pressie. Ci, którzy już jadą albo już są w Zielonej Górze, to już można czuć przedsmak. W ogóle fajnie będzie się działo. Słuchajcie, oczywiście o 21 spotykamy się na kolejnym czytaniu Wadima Zelanda. To czytanie poprzedzone będzie kącikiem wróżbity Marcina, czyli takim żartobliwym podejściem do przesłań z przestrzeni wariantów dla każdego, kto wsparł w ciągu ostatniego tygodnia mnie i mój kanał. To jest w bardzo dobrym guście takie wspieranie. Książkę Technologia celu w postaci e-booka albo audiobooka jak najbardziej należy nabywać. Ona kosztuje 48 zł. Piszcie na maila marcinpracki@gmail.com. No i zapraszam na kolejne warsztaty, które odbędą się 7 czerwca w Żaganiu. Jeszcze w czerwcu będzie inny termin w Zielonej Górze, ale to podam w najbliższym czasie. No i maraton transurfingu, ja go zareklamuję wieczorem o 21, więc wszystko będzie jasno. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że dzisiaj byliście. Dbajcie o siebie, bądźcie szczęśliwi i dobrzy dla siebie. Do wieczora.